Na początku od razu chciałybyśmy dać trigger warning, że będziemy poruszać temat zaburzeń odżywiania. Dlatego jeżeli zmagasz się z tym problemem lub jest to dla Ciebie wrażliwy temat, to sugerujemy ominąć ten odcinek.
Tematem dzisiejszego odcinka są almond moms, czy też jak już w sumie po polsku się mówi, migdałowe mamy.
Nie mogę z tego, migdałowe mamy.
No już ten termin się jakoś tak do polskiego języka w sumie też przelał. No i tak, to na początek w sumie musimy określić, kim są te almond moms dla osób, które nie wiedzą. A tak, sam termin wziął się od y, Yolandy Hadid, która jest mamą Gigi i Belli. Mm,
Od tej e, sławnej, właściwie niesławnej sceny, kiedy Gigi prawie e, zemdlała, a Yolanda jej radziła, żeby zjadła dwa migdały.
tak. Z czego się potem tłumaczyła, że to było wyrwane z kontekstu i tak dalej, ale generalnie też z innych jej zachowań wiemy, że mm,
Jest to osoba, która bardzo, bardzo obsesyjnie myśli o wadze, jedzeniu i ogólnie wyglądzie zewnętrznym.
swoim i swoich córek.
Tak.
No to chyba najlepiej byłoby przedstawić, zarysować cechy tych almond moms na początku. No właśnie przedstawić, kim one są. I taką pierwszą podstawową cechą to, tak jak w sumie wspomniałyśmy przy, przy Yolandzie, to jest właśnie obsesja związana z, z wyglądem, z wagą.
Tak, z porcjonowaniem jedzenia, kaloriami. Um,
Tak, ale to też właśnie nie tylko ich własnym wyglądem, tylko to bardzo często przerzuca się też na, na osoby w ich otoczeniu. I tutaj też w sumie warto zaznaczyć od razu, że ten almond moms to jest taki termin bardzo ogólny i to almond mom może nie być tylko mama, to może być też babcia, to może być też <laughs> ojciec, to może być, nie wiem, nauczycielka w szkole, higienistka w szkole, lekarze, no w sumie
powiedziałabym, że każda taka starsza osoba, która ma jakiś, jakiś autorytet nad nami,
tak. Jest to generalnie taki perfekcjonizm, który bardzo często cechuje te osoby
to jest głównie generacja X, czyli osoby tak urodzone w siedemdziesiątych głównie, tak.
w latach siedemdziesiątych powiedzmy.
Też oczywiście wcześniejsze pokolenie, czyli baby boomers, ale sądzę, że to jest taka domena tych generacji X, którą właśnie kojarzymy z modą, z, no, z erą tych wszystkich modelek, no i właśnie z takimi restrykcyjnymi też dietami z lat dwutysięcznych. No to jest po prostu kwestia też dotycząca pewnego zaburzenia odżywiania lub e, pewnej obsesyjności z tym związanej. E, I może to też dotyczyć każdego pokolenia, ale często jest to zauważane właśnie w tych pokoleniach X i baby boomers, no i może też w starszych milenialsach czasami.
I wracając do tych jeszcze cech, to, to właśnie jest ten generalny perfekcjonizm i obsesja na punkcie tego, jak się wygląda. Wygląda się samemu i też jak wyglądają osoby na, naokoło nas, naokoło tych almond moms. To się przejawia tym, że te almond moms często komentują wygląd innych osób, komentują też wygląd swój tak krytycznie przy innych osobach, komentują to, ile ktoś waży, jak ktoś wygląda, ile ktoś je, co ktoś je. Generalnie tych komentarzy jest dużo.
Tak, i można zauważyć, że te osoby robią to w taki właśnie dość krytyczny, ale też bardzo taki, tak, krytyczny w sensie negatywnym oraz robią to stale.
Bardzo krytyczny, taki krytyczny, ale w takim sensie negatywnym.
W sensie jest to taka cecha, to nie jest po prostu coś, co czasami powiedzmy im się wymknie, tylko to jest coś, co one robią nagminnie i przez co też w konsekwencji możemy starać się unikać po prostu kontaktu z tymi osobami.
No i właśnie najgorsze w tym wszystkim jest to, że to poza wpływem na ich własne zdrowie psychiczne i fizyczne ma też bardzo duży wpływ na zdrowie ich dzieci, bo to generalnie, tak jak już mówiłyśmy, są różne odstępstwa od tej reguły, ale to zazwyczaj jest taki mechanizm, że to jest matka, która przerzuca te swoje zachowania na swoje dzieci, zazwyczaj córki.
Z pokolenia na pokolenie. Mhm. I psuje to też, trzeba zauważyć, że to też bardzo niszczy relacje matka-córka lub matka-syn. Ogólnie raczej nie lubimy być w towarzystwie kogoś, kto nagminnie nas kontroluje. Zwłaszcza jeżeli chodzi o tak naturalną czynność, jaką jest właśnie jedzenie lub aktywność fizyczna.
No i to też przejawia się w takich generalnie dużych restrykcjach w jedzeniu, w takim stylu życia też, czy to jest ograniczanie spożywania niektórych produktów, ograniczanie, no właściwie wyłączanie totalnie z diety i zabranianie jedzenia danych rzeczy swoim dzieciom.
Też takie zaburzanie intuicji, na przykład jeżeli dziecko mówi, że dalej jest głodne, to wmawianie mu, że nie jest, że po prostu się mu nudzi.
Tak, to jest znowu to kontrolowanie takie i no.
No i też ciągłe komentarze na, na temat tego, jak wygląda nasze ciało, na temat tego, co nam pasuje, co nam nie pasuje. I wiadomo, że czasami ktoś, zwłaszcza matki, dają takie komentarze, ale jeżeli to jest taka kwestia, że po prostu na każdym kroku nasz wygląd jest w jakiś sposób opisywany i czujemy się z tym niekomfortowo, to sądzę, że to charakteryzuje taką typową migdałową mamę, jeżeli to jest po prostu nagminne jej zachowanie i czujemy przez to duży dyskomfort.
Mają w tobie takie myślenie, to warto po prostu albo z nimi porozmawiać, albo zastanowić się, czy chcesz słyszeć takie.
To też się często objawia tym, że znowu jeśli mówimy o tym takim przerzucaniu swoich nawyków na swoje dzieci, to działa też bardzo często tak, że jeśli one przechodzą na jakąś dietę, zazwyczaj bardzo restrykcyjną, to musi się temu też podporządkować cały dom i, i dzieci wtedy też są na tej diecie.
i mąż jest na tej diecie i, i to codziennie jest bardzo mocno kontrolowane, komentowane.
No i musi być przestrzegane przez właśnie członków rodziny, a nie ma tam takiego nacisku na kwestię tego, czy to ma być do końca zdrowe. Oczywiście to zawsze jest pod płaszczykiem bycia zdrowym, ale zazwyczaj chodzi po prostu o posiadanie jakiejś wagi lub bycie po prostu szczupłym i atrakcyjnym, a często na przykład zaniedbywane są potrzeby odżywcze, zwłaszcza młodych osób, które potrzebują tego więcej.
No to raczej bardzo, bardzo rzadko jest zdrowe raczej.
Mhm, więc, a, więc tak, jakby też próba, no próba takiego dostosowywania jedne, jednej diety i stylu życia pod osoby w różnym wieku, o, o różnej sprawności fizycznej, o różnych potrzebach.
W różnych potrzebach. Tak.
Więc wiemy już, kim jest almond mom. To teraz może, może jakoś trzeba y, zgłębić jej lore. Skąd to się w ogóle wzięło? Można zauważyć, że czasami nie jest to ogólnie też kwestia uniwersalna, ale często na przykład almond moms mogą mieć e, trochę inny stosunek niż inni dorośli w naszym życiu do jedzenia. Jest to taka e, rzecz, która musiała się z czegoś wziąć.
No to jest konkretna grupa osób, konkretne pokolenie.
E,
No i na pewno ma to jakieś swoje podłoże. I, i już patrząc na Polskę, bo chyba na tym się skupimy, na, na tych w sumie przeżyciach też, no w jakiś sposób naszych, ale też y, osób z naszego otoczenia, to się zrobił temat bardzo popularny i widać, że bardzo dużo osób w naszym wieku, głównie dziewczyn, kobiet y, młodych miało z tym problemy, ma z tym problemy do tej pory, jeśli chodzi właśnie o ich matki. I co? Od czego by tu zacząć? No generalnie są to osoby, które, tak jak już mówiłyśmy, urodziły się powiedzmy w tych latach siedemdziesiątych, żeby to już jakoś przybliżyć wszystko.
siedemdziesiątych.
To nie były najlepsze czasy <laughs> w historii Polski. Może też nie najgorsze, ale
Zdecydowanie to nie były najlepsze czasy na rozwinięcie zdrowej relacji też z jedzeniem.
no właśnie.
E, zwłaszcza, że o ile sądzę, że w tamtych czasach nie takie dbanie o przestrzeganie konkretnej wagi nie było aż tak dużym problemem, to problem był z tym dostępem do, do jedzenia, zwłaszcza z taką emocjonalnością z tym związaną, ponieważ no, często tego jedzenia mogło brakować, dlatego też ta mentalność, sądzę, że osób, które się urodziły w tamtych latach, mogła się zmieniać drastycznie z każdą inną dekadą, zwłaszcza kiedy w Polsce, że tak powiem, no przeszliśmy właśnie tą transformację. No i nagle nastał w Polsce kapitalizm i mamy dostęp do większej ilości produktów, nie zawsze zdrowych, a nadwaga nie była nigdy w sumie za bardzo problemem w tamtych czasach, więc też no głównie kobiety, które powiedzmy zauważyły też zmianę wagi u siebie, mogły wplątać się w jakieś różne restrykcyjne diety, ponieważ nie miały tak naprawdę za bardzo pojęcia o, no, o zdrowym żywieniu.
Tak, no też tym wszystkim można było się zachłysnąć wtedy po prostu, bo to była totalna nowość dla dla Polaków, co nie? To były nowe produkty, dostęp do nowych rzeczy, do większej ilości rzeczy, większy wybór, plus to
Zaczęliśmy mieć też dostęp do wielu różnych mediów
tak.
i pamiętam, że na początku też lat dwutysięcznych zaczęła panować pewna panika związana z otyłością, która się wzięła ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast mam wrażenie, że ten problem nie pokrywał się aż tak bardzo, nie bagatelizuję go, ale mam wrażenie, że dużo tych komunikatów medialnych lub różnych programów z tych związanych miało na cel głównie sensację i a, wzbudzenie pewnego strachu. No i również, co tu też dużo mówić, dużo jakichś takich sposobów na zarobek. Sądzę, że, że właśnie matki, które nie miały za bardzo też takiego wykształcenia, które teraz na przykład milenialsowe matki, nie wiedziało, jak poprawnie na przykład dbać o, o wagę swoją czy swojego dziecka i często popadało w różne tematy reklamowe. Też warto wspomnieć, że jeżeli chodzi o media, to no właśnie te kobiety z generacji X żyły w bardzo fatfobicznych czasach. To była era heroin chic, to była era Kate Moss, to były lata dwutysięczne, w których po prostu noszenie M to był już jakiś wstyd w mediach. Dlatego te kobiety są pewnie dużo bardziej wyczulone na, na ten temat, ponieważ też one były
No to mogło, na pewno było bardzo takie, nie wiem jak to określić w sumie.
trochę taki szok kulturowy też dla polskich kobiet.
No szok, szok na pewno, plus no to było bardzo na pewno takie, nie wiem, mętlik w głowie tworzyło, bo z jednej strony miałaś dostęp do tego wszystkiego, do tego, do tego jedzenia i miliona marek i wszędzie widziałaś jakieś nowe reklamy, miałaś dostęp do mediów, w których właśnie z drugiej strony widziałaś, że te wszystkie y, gwiazdy są teraz bardzo wychudzone, co nie? Tutaj z trzeciej strony Ameryka też grozi, po prostu ostrzega przed otyłością dzieci i tak dalej. No to na pewno nie było łatwe tak mentalnie, żeby znaleźć w tym jakiś taki złoty środek i w ogóle samemu dojść do jakiegoś zdrowego, mm, zdrowego podejścia, tak?
Podejścia do tego tematu. Też trzeba wziąć też pod uwagę, że właśnie jeżeli chodzi o matki, to no od mam się też dużo wymaga i mamy są często w ogniu krytyki, w sumie pod różnymi aspektami. I w sumie nie dziwne, że jeżeli tylko matki zauważały, że dziecko ma chociaż trochę tej nadwagi, to po prostu wpadały w panikę i obwiniały się na to, że są złymi matkami, ponieważ obraz złej matki w tych dwutysięcznych czasach to sądzę, że właśnie była matka, która właśnie, która pozwala dziecku tyć. No i też trzeba wspomnieć, że często, jeżeli chodzi o polskie matki, które też, no trzeba też powiedzieć to, że dużo z nich musiało w tych czasach um, pracować, nie zawsze miało też czas, żeby poświęcać e, uwagę tym dzieciom, to, to te matki mogły popadać łatwo w jakieś różne rodzaje krytyki, w różne jakby taktyki wybudzania strachu.
Plus tego jest na pewno taki, że te kolejne pokolenia, czy nasze, czy milenialsów, mają już trochę inne podejście do tego wszystkiego i coraz więcej się o tym mówi i dyskutuje o tym, jaki to wszystko miało zły wpływ na nas i, i staramy się zmienić nasze podejście na trochę zdrowsze. Generalnie wydaje mi się, że jest trochę mniej fatfobii, tego typu rzeczy, chociaż to też ma swoje różne fazy akurat.
No to ma wzloty i upadki, bym powiedziała.
No tak, ale generalnie można powiedzieć, że raczej idziemy w dobrą stronę pod tym względem. Sam fakt, że już zwracamy uwagę na ten temat, jest wystarczający, mi się wydaje. Że mamy świadomość, że to w ogóle jest problematyczne i że to ma zły wpływ na, na, na dzieci.
I że to w sumie w niczym zazwyczaj nie pomaga.
No tak.
Często ta właśnie typowa fatfobia, którą znamy, po prostu charakteryzuje się wzbudzaniem jakiegoś poczucia wstydu i winy, a mało kiedy jest to realna pomoc lub troska. Zawstydzaniem własnych dzieci, jeżeli nawet czasami się nie zdaje z tego sprawy, i dąży to po prostu do słabej relacji z własnymi dziećmi. Te dzieci przestają za bardzo wtedy ufać swoim a, mamom lub innym osobom w otoczeniu. Te dzieci nie chcą na przykład jeść przy tych osobach, nie chcą spędzać wspólnie czasu, ponieważ kojarzy im się to właśnie głównie z krytyką.
Boją się, że usłyszą znowu jakieś komentarze, więc może lepiej, jeśli się wyizolują i no, niszczy to totalnie relacje między dziećmi a rodzicami.
Tak, dodatkowo może to wprowadzić dzieci właśnie w różnego rodzaju problemy psychiczne, też między innymi właśnie zaburzenia odżywiania. I o ile powiedzmy temat anoreksji jest znany od wielu lat i e, miejmy nadzieję, że bardziej będziemy pilnować młode osoby przed tym tematem, to też warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli tak bardzo temat jedzenia sprawia u kogoś wstyd, to może też dojść do czegoś takiego, że ta osoba będzie próbowała zawsze wyglądać na kogoś, kto typowo nie je i może doprowadzić się do, do niezdrowej relacji z jedzeniem, na przykład bulimii, właśnie objadania się wtedy, kiedy ta osoba ma okazję lub właśnie traktowania jedzenia jako ekstremalność, a nie na, jako coś naturalnego. Dlatego przestrzegamy przed tym, ponieważ łatwo, bardzo łatwo takim zachowaniem wpędzić dzieci po prostu w złą relację z jedzeniem.
Ortoreksja też mi się wydaje, że tutaj akurat w tym przypadku może być bardzo częsta.
Tak.
Do tego dochodzi na przykład to, że potem boimy się jeść w miejscach publicznych, boimy się w ogóle jeść przy ludziach, już nie tylko przy tych swoich rodzicach, tylko generalnie kojarzymy jedzenie z czymś złym, z czymś wstydliwym z czym się powinniśmy chować i, i ukrywać.
No i to zaburza bardzo nasz, nasz proces socjalizowania się. Dużo interakcji tak naprawdę dzieje się przy jakimś wspólnym jedzeniu, więc unikamy też kontaktu z ludźmi.
No tak, to znowu prowadzi do tej izolacji. Plus, no, jeśli te osoby, które są tym pokrzywdzone, nie, nie przerobią tego problemu, no to będą to też znowu przerzucać na swoje dzieci. I z tego się będzie tworzyć coraz gorszy problem, coraz większy problem, a tego raczej nikt nie chce. Plus, no, jeśli też same te osoby pokrzywdzone nie, nie uświadomią sobie, że ma, mają w ogóle ten problem i że się zmagali z taką almond mom w swoim życiu, no to będą siebie nadal krzywdzić po prostu. Będą siebie same krzywdzić jakimiś restrykcyjnymi dietami, nadmiernym ćwiczeniem i tak dalej i po prostu stopniowo wyniszczać swoje zdrowie.
Tak. I trzeba też zauważyć, że jeżeli to właśnie dotyczy młodych osób, które powiedzmy uczęszczają jeszcze do szkoły a, lub mają inne jakby aktywności, to może to też e, ogólnie źle wpływać na ich rozwój, um, zaczynając od właśnie rozwoju ich, um, ich ciała, przez po prostu e, ich naukę, właśnie socjalizowanie się z przyjaciółmi. Więc warto sobie uświadomić, że to nie jest jedynie kwestia tego, że osoba nie chce jeść lub podjada jakoś rzeczy, kiedy nikogo nie ma, ale jest to w ogóle kwestia, która potrafi niszczyć tak naprawdę całe życie.
To też sprawia, że generalnie przez całe swoje życie możemy mieć obsesję na punkcie swojego wyglądu na zasadzie takiej, że będziemy po prostu ten swój wygląd stawiać na pierwszym miejscu zawsze i zaniedbywać wszystko inne, tak i generalnie opierać na tym całą swoją wartość, kiedy to tak naprawdę powinno być gdzieś na końcu tej listy.
Zaniedbywać wszystko inne.
To będziemy non-stop o tym myśleć i na tym się skupiać, przy czym tak naprawdę to nie powinno mieć żadnego znaczenia. Generalnie to będzie też potem skutkowało ogólnie niską samooceną u dziecka, u potem dorosłego człowieka, co, co będzie miało wpływ na masę rzeczy w jego życiu, poprzez jakieś relacje z innymi ludźmi, przez, tak, przez postrzeganie siebie samego, przez karierę i tak dalej.
To nigdy nie jest nic dobrego. Relacje romantyczne, kariery,
No, ta samoocena ma wpływ na, na nasze codzienne życie, tak.
no wiele rzeczy i
No i chciałyśmy też y, na podstawie naszych doświadczeń, czy też doświadczeń osób z naszego otoczenia, czy po prostu osób z internetu, tak, no na tej podstawie chciałyśmy przekazać może jakieś porady dla, dla osób, które mają te almond mom w swoim życiu.
jakieś opinie, które słyszałyśmy też. Mhm.
Po pierwsze, To, to brzmi jak banał, ale rozmowa jest zawsze bardzo ważną rzeczą i trzeba pamiętać, żeby zrobić to oczywiście delikatnie, żeby nie podchodzić do tej mamy, powiedzmy, w taki bardzo agresywny sposób, tylko delikatnie, spokojnie wytłumaczyć to, jak, jakie jej zachowania mają wpływ na nas i jak się przez to czujemy i też jaką krzywdę może one sobie same robią przez to wszystko. W ten sposób jakoś to bardziej wtedy dotrze.
Też trzeba pamiętać, że to też nie jest może kwestia, którą jedna rozmowa rozwiąże, ponieważ jest to taki systematyczny dość problem, aczkolwiek, aczkolwiek jeżeli czujecie, że no poza tym problemem możecie zaufać tym osobom, to warto spróbować tej rozmowy, bo możliwe, że po prostu czasami jest to kwestia no, ignorancji i um, tak naprawdę te osoby nie mają złych zamiarów, um, tylko po prostu no, nie wiedzą, jak się z tym czujecie.
Mhm. Mhm.
Ale oczywiście, jeżeli macie też poczucie, że, um, że tak naprawdę nie czujecie się swobodnie z tymi osobami i, i po prostu boicie się im przedstawić ten temat, a, a jest po prostu wam ciężko, to możecie spróbować porozmawiać o tym najpierw z może osobą, której ufacie, ale która również ma jakiś w tej kwestii autorytet. Jeżeli na przykład jeden z waszych rodziców również, a powiedzmy, ufacie mu bardziej lub wiecie, że on nie pochwala tego typu zachowania, to może warto z tą osobą porozmawiać i też mieć w niej jakiegoś takiego sojusznika w tej kwestii.
Też mi się wydaje, już wracając do samej tej rozmowy, to tak jak już wspomniałaś o tym, że to często może być nieintencjonalne działanie totalnie, więc jeśli będziemy przeprowadzać tę rozmowę, to warto przytoczyć konkretne przykłady, konkretne komentarze, które nas jakoś skrzywdziły i wytłumaczyć, w jaki sposób nas skrzywdziły i dlaczego i co w nich było szkodliwe, żeby, żeby te osoby naprawdę miały możliwość rozumienia tej naszej perspektywy i tego w sumie, co, co w tym wszystkim jest złe. Warto się przy tym wszystkim też samemu nauczyć więcej na temat zdrowego odżywiania, bo no, wychowując się w taki sposób możemy nie mieć świadomości totalnie na, na ten temat i nie wiedzieć, jak w tym wszystkim zachować jakiś balans i, i żyć w zdrowy sposób, więc uczmy się.
Tak, tylko jeszcze bym tutaj tak chciała zauważyć, że uważajcie przy tym na wszelkie takie, po prostu y, sprawdzajcie te informacje, ponieważ w internecie jest dużo osób, która też właśnie żeruje na, na osobach, które mają różne zaburzenia lub po prostu chcą chcą schudnąć i nie zawsze te porady są zdrowe.
No w internecie... Mhm.
Ja osobiście mogę polecić um, kanał Abby Sharp, która jest dietetyczką z Kanady i mi osobiście pomogła jeść trochę bardziej intuicyjnie i widzieć też jedzenie w, z wielu różnych perspektyw i w tym muszę podkreślić, że nie są to absolutnie negatywne perspektywy. Dlatego polecam jej kanał. Ona też często debunkuje różne trendy, różne mity na temat właśnie zdrowego odżywiania. No jest lekarzem, więc jakby można jej zaufać w tej kwestii.
No właśnie, bo takie rzeczy też trzeba sprawdzać, bo w internecie można się teraz natknąć na, na jakichś fejkowych dietetyków, którzy wcale nie są dietetykami.
No wiele różnych lek- tak.
Jakieś mnóstwo porad typu trzeba pić chlorofil, bo to jest zdrowe i po prostu odmieni twoje włosy i twoją cerę i twoje samopoczucie i tak dalej.
No tak.
Co chwilę pojawiają się tego typu trendy, trzeba jeść to, nie trzeba jeść tego, to jest w ogóle mega szkodliwe.
Tak. Ogólnie uważajcie na wszelkie demonizowanie produktów, ponieważ często są to bardzo takie rzeczy, które mają wzbudzić lęk i zareklamować wam coś innego.
Mhm.
Tak więc jakby jeżeli szukacie tych rad, to upewnijcie się, że są one dawane przez ekspertów, a, a nie przez a, fałszywych proroków.
Tak, i w tym wszystkim, jeśli będziemy szukać już jakichś, jakichś zdrowszych rozwiązań dla siebie, to, to trzeba słuchać swojego ciała i jeśli się w jakiś sposób się odżywiamy i nie czujemy się dobrze, to trzeba przestać i trzeba to zmienić i trzeba no po prostu szukać jakiegoś złotego środka w tym wszystkim, żeby to nie było w żaden sposób obsesyjne.
Tak. Też pamiętajcie, że nie zawsze jest to kwestia, którą rozwiąże tylko zdrowy tryb życia. Czasami jest to kwestia na przykład um, związana z jakąś, z jakimś właśnie waszym stanem zdrowia, więc też warto robić konkretne badania.
Mhm. No, trzeba pamiętać, że jedzenie to jest coś, co dosłownie jakby
Daje nam siłę do życia. <laughs>
coś, na czym działa nasz organizm.
Tak. I zwłaszcza jeżeli jesteście młodzi e, i cały czas się prężnie rozwijacie, to pamiętajcie, że musicie mieć tą siłę i możliwe nawet, że musicie jeść więcej niż, niż po prostu wy, niż wam się wydaje.
Niż wam się wydaje.
A jeżeli właśnie widzicie po sobie, że, że jesteście często zmęczeni, że wypadają wam włosy, że e, jesteście wiecznie niewyspani, że nie macie do niczego energii, że wręcz na przykład macie poczucie, że zaraz zemdlejecie, to to jest kwestia, którą na pewno powinniście przegadać lekarzem i zwrócić uwagę na to, czy właśnie dostarczacie sobie wystarczająco dużo składników odżywczych, wystarczająco dużo kalorii, czy też macie wystarczająco na przykład dużo ruchu, aktywności fizycznej. To są kwestie skomplikowane, ale właśnie warto nauczyć się ich pod takim zdrowym względem, ponieważ jeżeli właśnie będziemy ufać jakimś takim różnym trendom, jakimś fałszywym dietetykom, to po prostu łatwo możemy wyniszczyć nasz organizm i po prostu stracić ważne dla nas rzeczy.
I mamy też porady dla, dla mam, jeśli któraś z mam albo przyszłych mam nas słucha i może odczuwa, że, że robi niektóre z tych złych rzeczy, które wymieniłyśmy, to po pierwsze chciałybyśmy chyba trochę tak uspokoić.
To jest
Wiemy, że to bardzo często może nie być intencjonalne działanie i że bardzo często nikt nie chce nic złego, tylko to są nawyki, które możemy mieć w sobie z jakichś jeszcze poprzednich pokoleń i, i nie zdawać sobie sprawy, że to może mieć jakiś zły wpływ na, na dzieci. No i tak, jeśli chodzi już o jakieś takie konkretne porady, to na pewno należałoby się powstrzymywać od komentarzy na temat wyglądu swojego i innych osób w otoczeniu i też bezpośrednio od dzieci, tego kto ile je i co je i kiedy, bo to też bardzo mocno zostaje w głowie.
zwłaszcza takich publicznie wydawanych komentarzy, ponieważ rozumiem, że czasami są jakieś sytuacje, w których powiedzmy chcesz udzielić jakiejś wskazówki, ale mm, sądzę, że na przykład wspólny, rodzinny obiad lub no ogólnie wszelkie takie publiczne sytuacje są trochę nie za dobre na to, ponieważ po prostu zawstydzamy tą osobę i to nie jest okej.
Warto też nie wciągać swojego dziecka w jakieś swoje diety i swoje restrykcje żywieniowe, bo po pierwsze to jest dziecko i ma zupełnie inne potrzeby, po drugie no to zwyczajnie jest niepotrzebne nikomu i, i znowu w ten sposób też przekazujemy jakieś takie trochę chore, obsesyjne podejście do diety i swojego wyglądu. I jeśli już ktoś przechodzi na dietę, i tutaj mamy oczywiście wszystko w takich, no wiadomo, że przejście na dietę to nie zawsze jest coś złego, ale no mówimy o takich restrykcyjnych dietach oczywiście, no to na pewno nie wciągać w to swoje dzieci i może też samemu się zastanowić, czy warto siebie samą w to wciągać. Jeszcze wracając do tych komentarzy w stosunku do dzieci. Jeśli widzimy, że dziecko ma już jakiś rzeczywiście, jest w jakimś niepokojącym stanie i widać to patrząc po prostu na to dziecko, to oczywiście trzeba zareagować, ale trzeba zareagować w delikatny sposób i na pewno nie takimi krytycznymi komentarzami, tylko na spokojnie porozmawiać i spytać się, czy jest w czymś problem i czy potrzebuje pomocy.
I też dawać przykład własną osobą, w sensie jeżeli nauczymy tak naprawdę to dziecko no właśnie zdrowego odżywiania się, jeżeli będziemy je zachęcać do wspólnej aktywności fizycznej, to po prostu mam wrażenie, że to dziecko same będzie chciało żyć w zdrowy sposób, tak.
No właśnie. No, żyć w zdrowy sposób po prostu.
Po prostu zamiast właśnie komentować czy krytykować, to warto zadbać o wasze wspólne zdrowie i nie właśnie w jakiś taki bardzo chory, obsesyjny sposób, ale, ale po prostu w zdrowy, dowiedzieć się może czegoś, czego potrzebujecie w swojej diecie, wykorzystywać te wspólne posiłki jako coś, żeby się cieszyć i żeby wspólnie spędzić czas, a nie żeby wzbudzać poczucie dyskomfortu.
No właśnie. Warto trochę pomyśleć nad swoim samym podejściem do jedzenia, żeby go tak nie demonizować, żeby nie dzielić na jakieś złe jedzenie i dobre jedzenie, tylko właśnie uczyć tego balansu w tym wszystkim. Czy też można na przykład razem z dziećmi gotować, żeby to jedzenie kojarzyło się rzeczywiście z jakimś fajnym czasem, dobrze spędzonym czasem i czymś, co jest okej i czymś, co jest po prostu podstawową potrzebą człowieka i czymś, co jest w naszym życiu na co dzień, a nie czymś złym.
Tak, i jakby jeżeli też masz osoby w swoim otoczeniu, które wzbudzają w tobie takie myślenie, to warto po prostu albo z nimi porozmawiać, albo zastanowić się, czy chcesz słyszeć takie opinie cały czas lub po prostu ustawić jakieś granice z tymi osobami, ponieważ możliwe, że czujesz presję, żeby być migdałową mamą, a też czasami to kwestionujesz, ale czujesz, że wszyscy tak robią, więc warto się zastanowić, czy po prostu to otoczenie nie wywiera na tobie presji i raczej ufać swojemu instynktowi, swojej intuicji i prawdziwym ekspertom niż guru z internetu lub tej jednej koleżanki, która jest cały czas na TikToksie. No i to chyba koniec. Mamy nadzieję, że nasz odcinek jakoś pomógł.
Okej. No to tyle na dzisiaj i tak jak zawsze zalecamy obserwowanie nas na wszystkich mediach społecznościowych, a następny odcinek będzie poświęcony Euforii, serialowi Euforia, i postaramy się przeanalizować wszystkie problematyczne rzeczy, które tam występowały.
Także jeżeli lubicie lub nie lubicie Euforii, to to jest odcinek dla was.